Como dice una persona brillante que me ayuda a diseñar algunos golpes, un robo no tiene un plan, sino un plan de estudios.
Zacytuję pewną genialną osobę, z którą opracowuję niektóre skoki. Skok nie opiera się na planie, a na sylabusie.
¿Y por qué no está esa persona aquí robando con nosotros?
Dlaczego nie ma jej z nami? Bo planuje własny skok.
Está diseñando su propio golpe. Una fantasía increíble.
Będzie niesamowity.
De hecho, lleva media vida preparándolo.
Szykowała się do niego pół życia.
Pero tienes razón.
Jednak masz rację.
Seguramente os preguntaréis por qué no recluto a ladrones con 20 años de experiencia y en cambio os tengo aquí a vosotros.
Zastanawiacie się pewnie, dlaczego nie zatrudniłem ludzi z 20-letnim doświadczeniem, tylko was.
Por dos motivos.
Z dwóch powodów.
El primero es porque con un cerebro en un golpe es suficiente, el de Damián.
Po pierwsze, aby skok się udał, potrzebny mi tylko Damian.
Y dos, porque los ladrones profesionales tienen más ego que ilusión.
Po drugie, dla zawodowców bardziej liczy się ego niż pasja.
En este golpe el ego es mío y la ilusión es vuestra.
A moje ego jest największe.
Es inmensamente triste trabajar con gente que no tiene ilusión, mientras que vosotros aún sois maravillosamente maleables y podéis aprender lo que yo quiero que seáis.
Natomiast pasja wasza. Z ludźmi pozbawionymi pasji pracuje się niezwykle trudno. Jednak wy wciąż jesteście cudownie elastyczni. Możecie ustalić, kim chcecie w życiu być i oswoić się z kodeksem.
Podéis integrar el código. Por ejemplo, Bruce.
Bruce na przykład już nigdy nie przerwie wykładu, prawda?
Nunca más vas a volver a interrumpir una clase, ¿verdad? No, señor.
Nie.
Pero sobre todo, y ese sería el tercer motivo, porque cuando uno se rodea de juventud y de ilusión, rejuvenece, ¿verdad, Damián?
Trzeci powód jest najważniejszy. W otoczeniu młodych pasjonatów człowiek czuje, że młodnieje. Prawda, Damianie?